Trwa spis powszechny. Dla tych z Państwa, którzy jeszcze się nie spisali, uruchamiamy gminne pogotowie spisowe. Dwa ostatnie dni września, czyli dwudziesty dziewiąty i trzydziesty, zapraszamy do trzech punktów w gminie, w których będą Państwo mogli dokonać spisu. Są to Gminne Biuro Spisowe w Ożarowie Mazowieckim przy ulicy Poznańskiej sto sześćdziesiąt pięć, filia Domu Kultury Uśmiech w Józefowie oraz Centrum Inicjatyw Społecznych. Pracownicy Gminnego Biura Spisowego oraz rachmistrzowie będą na Państwa czekali w godzinach od dziewiątej do dwudziestej, a w Centrum Inicjatyw Społecznych nawet do godziny dwudziestej drugiej. Pamiętajmy, żeby zabrać ze sobą PESEL swój i swoich domowników. Zapraszamy. Spiszmy się dla Mazowsza.